Clean is good, sanitized is better.
Byliście zaskoczeni tym, że G K S Tychy przekazuje pieniądze za koszulki na Tyskie Lwy?
Troszeczkę tak, jest to bardzo miła niespodzianka dla nas, za co jesteśmy bardzo wdzięczni i dziękujemy. I na pewno te środki, że tak powiem, bardzo nam się przydadzą.
Troszkę tak i troszkę nie, bo już ta akcja jest jakby kontynuacją akcji z, z zeszłego roku, w związku z czym no, jakieś tam głosy były i, i, i coś tam do nas przenikało, natomiast jesteśmy bardzo szczęśliwi, że, że coś takiego się organizuje i mam nadzieję, że w przyszłym roku będziemy tę akcję kontynuować.
A jeżeli chodzi właśnie o te pieniądze, to już wiecie, na co zostaną one przekazane?
Wiesz co, na pewno będziemy chcieli tych, wesprzeć tych najmłodszych zawodników, gdzieś tam rozwijać, pozyskiwać nowych młodych, młodych zawodników do naszej drużyny.
Mamy wiele potrzeb tak naprawdę, wiele grup wiekowych, natomiast najpilniejszymi takimi potrzebami na pewno są stroje meczowe, stroje treningowe, częściowe braki sprzętu, także myślę, że tutaj wspomoże nas, że tak powiem, ta nagroda w którejś z tych no, potrzeb. Być może podzielimy je jakoś między, no, powiedzmy, grupy wiekowe. Natomiast na pewno bardzo nam to pomoże w rozwoju i w pomocy zawodników M O S M U.
Młodzi tutaj kontynuują pasję i sport dziadka, czy, czy jesteś z wnuków dumny?
No, Milan, Wiktor kontynuują i jestem z nich dumny.
A na treningi, mecze dopingujesz ich i dajesz jakieś rady?
Chodzę dziennie z nimi na treningi, odbieram ze szkoły, daję sobie radę, bo mam więcej czasu, jeżdżę na mecze, kibicuję im.
A młodzi sami z siebie też jakoś zadają pytania, próbują coś dopytać, jak to było kiedyś?
No, dopytują się dziadek, jak strzelić, czy po lodzie, czy górą. Bo mówię, tam gdzie jest miejsce, a przeważnie dołem, bo górą to ciężko im podnieść, nie? Krążek jeszcze młodzi.
Ile już gracie w hokej i jaka jest wasza pozycja na lodzie?
Ja gram w hokeja już cztery lata. Moja pozycja to jest środkowy. Ja gram w hokeja cztery lata i moja pozycja to jest obrona.
Wybrałem hokej, bo mi się spodobał, jest to fajny sport, dużo się gra ciałem, a gram na pozycji lewej, lewy atak.
Bo lubię na bramce grać.
Czy jest taki zawodnik w G K S-ie Tychy, na którym się wzorujecie i, i który jest waszym ulubieńcem?
Jean Dupuy.
I dlaczego?
Bo bardzo dobrze strzela karne.
Dla mnie Filip Komorski, bo jest kapitanem.
Dlaczego?
Tak, mój ulubieniec to jest Radosław Galant.
I dlaczego on?
Dlaczego? Spodobał mi się, jest skuteczny, fajnie strzela z daleka.
Tak, Krystian Mroczkowski.
I dlaczego akurat na tym zawodniku?
Bo jest bardzo dobrym skrzydłowym. Lewartowskim.
A dlaczego akurat na nim?
Bo jest dobry.
Lubię. Pomoc.